Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia D G P w Katowicach. Rozmawiać będziemy o transformacji cyfrowej w sektorze windykacyjnym. A moim Państwa gościem jest pan Piotr Krupa, prezes zarządu spółki KRUK. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Panie prezesie, transformacja cyfrowa to gorący temat, bym powiedziała, ostatnich miesięcy. Czy transformacja cyfrowa przebiega też w sektorze windykacyjnym? Na czym polega? Czy mówimy faktycznie o takiej typowej cyfryzacji, czy już wchodzimy w głębsze obszary, czyli robotyzację i sztuczną inteligencję?
Myślę, że większość słuchaczy wie, czym się zajmuje KRUK. My tak naprawdę rozkładamy długi na raty, takie możliwe do spłaty. Oczywiście banki sprzedają i firmy finansowe sprzedają swoje produkty, ale niestety część osób nie, nie płaci. Model, który ukształtował się na rynku w Europie Zachodniej, w ogóle na świecie, jest taki, że inwestorzy taki, tacy jak KRUK kupują te wierzytelności niespłacone od banków, po czym dogadują się z osobami zadłużonymi, z klientami swoimi, żeby one w procesie kolejnych kilku lat spłaciły je, po prostu wyszły z tej pętli zadłużenia. I KRUK dzisiaj ma dwanaście milionów klientów w siedmiu krajach. Jest to potężny, masowy biznes. Każda reakcja, wysłanie jednego wiadomości, jednego es em es-a, jednego listu do takiej osoby, do tych klientów, to jest ogromne przedsięwzięcie logistyczne.
Mhm.
No i od lat pracujemy nad tym, żeby wprowadzić do tego procesu komunikacji z naszymi klientami właśnie nie tylko cyfryzację, bo to już jest, się dzieje, ale jakby idąc za tą falą sztucznej inteligencji, ale algorytmów, robotyzacji, tak, do naszych procesów zaczynamy się przygotowywać, żeby użyć tych narzędzi.
Mhm. Mhm.
Nie jest to proste, bo wielu przedsiębiorców polskich mówi dużo o i polskich firm o sztucznej inteligencji, natomiast pra- praktyka czy prawda jest taka, że żeby użyć tych narzędzi, żeby w ogóle bawić się tymi, tymi zabawkami, trzeba mieć odpowiednią piaskownicę, czyli odpowiedni, o czym mówię? No mówię, drodzy Państwo, o tym, że nie wystarczy spróbować na jakiś lokalny serwer wprowadzić algorytm sztucznej inteligencji, bo on nie zadziała. Ma za mało danych, za wolny serwer, za, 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 za słaba wydajność tego systemu. Żeby w ogóle móc tym się, móc używać, trzeba najpierw zbudować tą hardware'ową, fundament hardware'owy, czyli być na odpowiednich serwerach, w odpowiedniej chmurze, w odpowiednich regulacjach także compliance'owych i dopiero mając to, można dopiero nadbudowywać sztuczną inteligencję.
Mhm.
I my jesteśmy w tej pierwszej fazie, to znaczy my jako KRUK nie, nie mówimy naszym akcjonariuszom, inwestorom, że my już na dużą skalę masową używamy tego.
Mhm.
Nie, my mówimy, my jesteśmy w drodze, w procesie, żeby to zrobić.
Mhm. A jaki jest cel? Znaczy, na co liczycie po wprowadzeniu narzędzi e, sztucznej inteligencji?
No przede wszystkim my mówimy tak, patrzymy, jak wygląda rynek w Europie, na którym jesteśmy i dzisiaj mamy dwanaście milionów spraw. Sądzimy, że przez najbliższe cztery do pięciu lat przybędzie nam około osiem milionów spraw, czyli będziemy mieli dwadzieścia milionową bazę klientów i żeby jak gdyby umieć tymi sprawami zarządzać, moglibyśmy albo budować headcount, czyli zatrudniać setki czy wręcz tysiące nowych ludzi. Dzisiaj w grupie pracuje trzy i pół tysiąca osób. Albo właśnie postawić na mechanizmy, które upraszczają te procesy, ułatwiają robot, ro, robo, poprzez robotyzację.
Mhm.
No i oczywiście poprzez samoobsługę. I tu mówimy o trzech takich filarach podstawowych. Pierwszy, o którym my, my, my mówimy, no to jak gdyby przyspieszenie procesów komunikacji z osobami zadłużonymi, z klientami, żeby dawać im jak gdyby szansę. Albo chcesz podpisać ugodę, zostać klientem, wyjść z problemu zadłużenia, albo nie jesteś zainteresowany, wtedy my tą sprawą się nie zajmujemy, przekazujemy ją do sądu i już dalej to robią sąd i właściwi komornicy.
Mhm.
Druga rzecz to jest wszystko związane z self-serwisem, z samoobsługą, czyli wydaje mi się, że te nowe pokolenia, które nie, nie wypuszczają z telefonu z rąk, ale też co za tym idzie, wszystko załatwiają aplikacjami online, za chwilę też będą klientami wszystkich tych platform finansowych, nie tylko stricte typowej bankowości, ale tej fintechowej bankowości. No i tam też na skutek normalnych procesów, że tak powiem, jakaś część tych młodych ludzi nie spłaci swojego zadłużenia. To im jak najbardziej chcemy też dać narzędzia, które znają, czyli aplikację, która, w której sami tą sprawę załatwią, bez potrzeby rozmawiania z nami, dzwonienia do nas, jak gdyby tak jak się wszyscy dzisiaj odprawiamy, lecąc linią, ta, nazwijmy to tanią linią lotniczą, sami sobie, sobie dokonujemy odprawy. Tak samo myślę, chcemy odczarować problem kłopotów finansowych i myślę, że w niedalekiej przyszłości, za kilka lat, to będzie absolutnie normalna rzecz, jak odprawa. Okej, mam problemy, nie spłaciłem karty, wchodzę do aplikacji, chcę coś załatwić, proponuję to tak, tak, naciskam enter, temat jest zamknięty, dalej funkcjonuje.
Mhm. Mhm. Panie prezesie, ogłosiliście niedawno nową strategię e, spółki. Czy ten, e, ta transformacja cyfrowa jest wpisana w tą strategię?
Tak, to transformacja jest jednym z filarów tej, tej strategii, z tym, że wszystkie te organizacje, które mierzyły się z transformacją cyfrową, czyli taką technologiczną, wiedzą, że to nie wystarczy, że tak naprawdę transformacja cyfrowa jeszcze, czy w ogóle transformacja przebiega jeszcze w takiej sferze human,
Mhm.
wewnątrz organizacji i też jesteśmy w procesie i ogłosiliśmy wewnątrz firmy taki program, jak gdyby, który ma na celu zredefiniować w ogóle zależności struktury organizacyjnej, kto do kogo raportuje. Między innymi weszliśmy w Agile, powołaliśmy triby. Także poza tą stricte cyfrową transformacją dzieje się równie ważna, bez której ta cyfrowa się nie powiedzie, transformacja w obszarze organizacji pracy. Tak, to, to są te dwie, dwie sfery. Jest jeszcze trzecia transformacja, de facto trzeci obszar, to, jest, to są dane, to są zarządzanie danymi.
Mhm.
Chyba wszyscy, co nas słuchają, wiedzą, że dane są przyszłością. No, my mamy dzisiaj dwanaście milionów klientów i wiemy, jak oni się zachowują, wiemy, jak przebiegała ich ścieżka do tej pory, no i my dużo lepiej chcemy za, zarządzać tymi danymi. Także swoim akcjonariuszom mówimy, drodzy akcjonariusze, Kruk jest w drodze, w strategii, którą realizuje i to są trzy filary. To jest transformacja cyfrowa, czyli technologiczna, transformacja organizacyjna.
Mhm.
Musimy inaczej zacząć pracować niż przez dwadzieścia pięć ostatnich lat, czyli bardziej się poukładać, być dużo bardziej fleksybilnym, bardziej agile. No i transformacja dotycząca danych, czyli zarządzania danymi.
Mhm. E, Panie prezesie, w Polsce realizowany jest dosyć ciekawy projekt. Myślę tutaj o projekcie deregulacji e, przepisów. E, Państwo aktywnie w nim uczestniczycie. E, Jakie widzi pan obszary do poprawy? E, Myślę tutaj o obszarach z punktu widzenia oczywiście ważnych państwa działalności.
Po pierwsze, dobrze, że się to dzieje. Ja sam jestem radcą prawnym, prawnikiem, także doskonale czuję problem compliance i regulacji. Po drugie, wiem, bo jestem blisko tego projektu, relatywnie blisko i Kruk też wsparł, wsparł, wsparł ten projekt, że w ramach tego projektu chcemy uczynić Polskę po prostu lepszą. Także my bardzo mocno bronimy się, żeby lobbować albo przekazywać projekty czy pomysły, które są związane z naszą branżą bezpośrednio.
Mhm.
I postanowiliśmy tak z innymi przedsiębiorcami, żeby nie być posądzonym, broń Boże, o jakiś rodzaj lobbingu. Także nam zależy na tym, żeby usprawnić system funkcjonowania tego kraju, tego państwa, żeby i, i jak pani się mnie pyta o sprawy związane na przykład z procesem zarządzania wierzytelności, to ja bym się chciał uchylić od tej odpowiedzi, żeby nie być wrzuconym do worka, że przedsiębiorcy załatwiają sobie sprawy, które sprzyjają ich interesom, ale chętnie bym powiedział na przykład o orzeczeniach dla osób niepełnosprawnych i dzieci niepełnosprawnych.
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie, czy słuchacze wiedzą, Ale bardzo często jest tak, że są różne systemy orzecznictwa o niepełnosprawności. Jeżeli dzieci mają naprawdę poważne choroby, są niechodzące, leżące, no mówimy o ciężkich przypadkach, to często jest tak, że komisje lekarskie nie tylko wzywają te dziecko fizycznie, kiedy trzeba zabrać to dziecko, nie wiem, pięcio, dziesięcio, piętnastolatka, które leży, które w ogóle nie kontaktuje ze światem, i, ale takich komisji może być kilka, bo różne w różnych, różne komisje przyznają różne, różne świadczenia.
Mhm. Mhm.
I takich, takich trochę absurdów biurokratycznych w zakresie nie tylko niepełnosprawności, ale w zakresie każdej dziedziny gospodarki jest bardzo dużo. I wymaga to po prostu tylko uważności, bardzo łatwo to sprawdzić. Także cieszymy się, że premier w ogóle wyszedł z tą inicjatywą. Cieszymy się, że Rafał Brzoska podjął tą rękawicę. Tak, pewnie te trzysta propozycji złożymy, ale na końcu, jak się to wszystko ogląda, to są oczywiście różne takie worki. No, to jest bardzo duży worek, to jest worek związany z wymiarem sprawiedliwości.
Mhm.
Z tym, żeby on był szybszy, żeby ci przedsiębiorcy, ale nie tylko przedsiębiorcy, żebyśmy mogli szybciej załatwiać swoje sprawy, łatwiej załatwiać, żebyśmy przestali już wreszcie dawać tym sądom te K R S-y, którego gospodarzem K R S-u jest sąd, ale zawsze mnie wzywa, a proszę jeszcze dać nam K R S.
Mhm.
Tak? To, to są takie absurdy, tylko ja zawsze widzę, kiedyś, myślę, że to nie jest kontrowersyjne, kiedyś wszedłem do naszej drukarni, bo w Kruku składamy dużo pozwów i widziałem całe palety K R S-u. K R S Kruka ma kilkadziesiąt stron, bo mamy oddziały i tak dalej.
Mhm.
I tak sobie myślę, mój Boże, ile tu drzew jest ściętych, tylko dlatego, że sądy, które prowadzą ten K R S, chcą od nas, żebyśmy w papierze mu ten K R S dali. Mówię, to jest... I takich rzeczy jest mnóstwo i warto o nich mówić. I mam nadzieję, że rząd podejmie trochę wyzwanie i uczyni ten kraj szybszym, lepszym.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a moim Państwa gościem był pan Piotr Krupa, prezes zarządu spółki Kruk. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję.